Dobra, podkładamy jakiś, jakieś naczynko. Nasze śruby spustowe. To tu jest jedna główna spustowa, a tutaj pod tą jest sitko ze sprężynką. Zaczniemy od tej, najpierw tę, potem tą będzie na spokojnie. Obydwa, obydwie mają dwadzieścia niutonometrów moment odkręcania. Na początek warto sobie troszeczkę wyciągnąć bagnet. Tylko tu uważajcie, jak rozgrzejecie silnik, bo to jest podstawa naszej zabawy, no to to jest cholernie gorące, więc trzeba uważać. Dobra. Troszkę popuścimy. Starczy. No i odkręcamy. No i próbujemy może tym razem w rękawiczkach, bo ciepły olej nie jest zbyt zdrowy dla skóry. No i druga, siedemnastka, wcześniej była dwunastka. No i delikatnie w rękach, znowu w rękach odkręcamy. Moglibyśmy tu poczekać, aż to całkiem wykapie, no ale dobra. To już jest moja druga wymiana oleju. To już wcześniej był Ravenol, dlatego on jest taki żółto-zielonkawy. Pierwszy olej tak nie wygląda, który jest, który jest prawdopodobnie Yamalube albo jakieś inne cudo. Tak wygląda sitko sprężynka i w, tej, w ten sam sposób mamy montować. I to jest pierwsza wymiana oleju i to sitko, wam powiem, troszkę pod światło ociapane. Nie widać tego może za bardzo, ale delikatnie jakieś tam szuwary pływają. No i to jest to, co zostało z tego oleju. Powiem wam, że trochę śmieci tu pływa, różnych dziwnych. Delikatnie wycieramy sobie to, co się gdzieś tu nam opaćkało. Wkręcamy sitko ze śrubą. Uważajcie tylko, żeby tego sitka nie uszkodzić, bo strasznie delikatne jest. Dobra, oczywiście w rękach. Bez jakichś takich zbędnych. Musi złapać w rękach.
Troszkę nasmarowałem ten o-ring olejem. No a resztę kluczem dynamometrycznym. No i teraz ta pierwsza, ta mniejsza śruba spustowa też wkładamy w paluchach. I znowu dwadzieścia newtonometrów. Koniec. Spróbuję jeszcze raz. Odbiło, więc koniec. Prawdopodobnie będę tutaj hejtowany, bo nie wiem, czy znalazłem kogokolwiek na YouTubie, kto by lał inny olej niż Yamalube, ale ja leję inny. Jest to olej Ravenol dziesięć W czterdzieści A P I S N Jaso M A dwa. W serwisówce jest napisane, że to wystarczy norma S G, A P I S G, więc S N jest ho, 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 jeszcze trochę. Natomiast ten, ten, ten otóż olej, niby pisze Made in Germany, ale generalnie to jest yy, najprawdopodobniej olej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent olej syntetyczny. Tutaj macie zdrapki, można sobie zdrapać, sprawdzić na stronie Check Ravenol, yy, czy jest oryginalny, to nie czy jest syntetyczny, ale do tego oleju yy, można znaleźć C A S, numer C A S i tam jest potwierdzone, że jest to w pełni syntetyczny olej. Natomiast te wszystkie Yamaluby, no niby napisane jest, że to jest to syntetyczny, ale ja nie jestem taki przekonany. Raczej wydaje mi się, że to nie jest syntetyczny, bo numeru C A S nie znalazłem w karcie specyfikacji, ani słowa o tym nie ma, o, o numerze C A S i mm, zastosowanych bazach olejowych, więc nie jestem przekonany, czy to jest syntetyk. Ja wziąłem sobie Ravenola, mm, raczej wydaje mi się, że to będzie syntetyk, chociaż dzisiaj powiem wam, że ciężko to utrafić, ciężko być pewnym, że coś jest syntetyczne lub nie. Made in German, Germany sto procent, coś tam, coś tam, no dobra, nieważne. P A O and Ester Blend, no ale to wszystko, słuchajcie, mogą być ściemy, nie? Natomiast wydaje mi się, że to jest akurat, yy, akurat olej syntetyczny, w przeciwieństwie do tego, którego lałem do, do Kymka, który wydawał mi się syntetyczny, ale chyba tak do końca nie był. Natomiast poszukałem dalej. Ten wydaje mi się, że to jest jednak to. No ale jestem ciekawy, co wy na to. Czy ktoś leje w ogóle inny niż Yamalube? Jestem w ogóle przeciekawy.
Powiem Wam, że testowaliśmy zapachy tych olei. Mamy różne oleje i ten kompletnie inaczej pachnie niż te inne wcześniej, które mieliśmy. To jest totalnie inny zapach. Z wyglądu bardziej taka barwa zielonkawo, zielonkawo-żółta, ale zapach kompletnie inny niż tamte, które mieliśmy wcześniej, więc mam, śmiem przypuszczać, że to jest prawdziwy syntetyk, a nie te, co mieliśmy wcześniej. I jeszcze taki drobiazg. Zaopatrzcie się w taki długi, cienki lejek. On się Wam zawsze przyda, ale ciężko go znaleźć. Takie coś bardzo długie, bo najczęściej szerokie lejki nie spasują nam do niczego. Im węższy, tym lepszy, im dłuższy, tym lepszy. No i dobra, spróbujemy teraz wlać. No i wkładamy nasz lejek. Delikatnie, żeby nie popsuć tam gwintów, więc nie wkładamy, nie wciskamy na siłę. Jak jest, będzie długi, to on tam delikatnie sobie wejdzie i nic się mu nie będzie działo. No i gra. No i próbujemy delikatnie wlewać po małych porcjach. Niech sobie powolutku tam włazi do środka i dobra, nie za dużo, żeby się gdzieś tam nie rozlał bokami. Powoli. Plan mam taki, żeby zostało go po prostu sto mililitrów. Bo tu wchodzi zero przecinek dziewięć do tego silniczka. No jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze sporo. No i zero przecinek dziewięć wlane, zakręcone. Teraz musimy zapalić, żeby pochodził z minutkę, odczekać chwilę. No i sprawdzamy poziom oleju. Czy trzeba coś dolać, czy może jest za dużo. Niech sobie chwilę pochodzi. Idealna, idealna obroty to jest między tysiąc pięćset a tysiąc siedemset na minutę. No a następnie musimy jeszcze sobie coś tu zresetować. No i to jest moja druga wymiana oleju. Resetujemy. OK. Czyli pierwszy zmieniłem przy dwustu jedenastu, drugi przy sześciuset czterech kilometrach. Oto mój zestaw olejowy. Z lewej strony silnik, z prawej strony przekładnia. Ale możecie wlać, możecie wlać Yamalube równie dobrze do silnika i do przekładni, tak jak mówi producent, ale każdy ma swój mm, wybór. Jeszcze tak na koniec pomyślałem, że powiem coś o, o tej śrubie, tej mniejszej. Słuchajcie, uważajcie, bo ona tak się bardzo, bardzo podejrzanie przykręca. Bardzo łatwo ją, tak przypuszczam, można przekręcić. Bo od razu łapie Od razu w zasadzie łapie i można za mocno przykręcić. Uważajcie, delikatnie z tą śrubą, jak nie macie klucza dynamometrycznego. No to teraz pora, nasz, nadeszła pora na przekładnię. Tym razem taki olej przekładniowy, nie ten olej, który jest w silniku, chociaż można użyć tego Yamalube, które dziesięć W czterdzieści, albo tego, którego wcześniej używaliśmy do silnika, którego ja używałem, tego Ravenola syntetycznego, też można sobie z niego skorzystać. Nawet nie jest głupio, bo zero dziewięć wchodzi do silnika, zero, zostaje zero jeden i w zasadzie butelkę możemy wyrzucić. Ale ja zdecydowałem zero dziewięć wezmę tego do silnika dedykowanego syntetyka i takiego dedykowanego do, do przekładni, też Ravenola osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt G L pięć. Bo zgodnie z koncepcją, sugestią Piotrka, ktoś przecież wymyślił te oleje przekładniowe, po coś one są. <laughs> Więc zakładam, że, że ma rację. Dobra, i teraz tak, możecie użyć, tutaj do przekładni przychodzi <clears throat> zero zero jeden litra, czyli sto mililitrów. Jest to dosyć mała ilość. I można użyć trzech, trzech koncepcji, albo bezpośrednio stąd wlać, zostawić sobie zero jeden litra tutaj, albo ze strzykaweczki ustawić sobie sto mililitrów, albo sobie odlać do takiego naczynka sto mililitrów, tylko potem ciężko jest z tego wlać, więc trzeba mieć jakiś lejek. Więc ja zdecydowałem bezpośrednio z tego oto lejka, chyba się uda. No i tak, tutaj będziemy odkręcać, tu będziemy wlewać też ten olej, tu jest, tu będziemy odkręcać tę śrubę dwunastkę, tu jest miejsce, gdzie olej będzie po prostu wypływał. No i dobra, najważniejsza sprawa, dobrze rozgrzać przekładnię. Nie rozgrzejecie tego po prostu gdzieś na ogrodzie, bo no trzeba by długo, długo męczyć. No trzeba gdzieś jednak pojechać na dłuższą przejażdżkę albo jakąś taką intensywniejszą chwilkę. Wtedy przekładnia będzie w miarę ciepła. No wtedy wiadomo, ten olej się łatwiej, więcej zleje i, no i... Dobra. Trochę możemy tu popuścić. O, ok. Popuszczamy sobie z góry. No i teraz po prostu musimy to odkręcić. Teraz odkręcam, więc nie ma problemu, ale jak będziecie przykręcać w instrukcji w serwisówce dwadzieścia niutonometrów. No i sobie skapuję.
Dobra. Tutaj, jeżeli nie macie takiej podkładki aluminiowej, to tę można prze-, na drugą stronę przełożyć i też będzie ok.
A po czym poznać, że podkładka jest na dobrej stronie, to znaczy, że jest odwrócona na drugą stronę? Tą ta strona, która była, dotykała przekładni, ona jest taka bardziej wyrobiona. Ta druga strona powinna być no, bardziej płaska, taka bez jakichś takich zarysowań. Jeżeli mamy pierwszy raz wymianę, możemy tą podkładkę przekręcić na drugą stronę, ale przy kolejnej no już lepiej założyć nową. No i ustawiamy dwadzieścia niutonometrów na naszym kluczu. Oczywiście jak mamy. Oczywiście jak mamy. Setka dwunastka.
Jako że to jest mała siła, to może mi się uda jedną ręką Wam pokazać, a drugą przykręcać. O, może tak złapmy. O, dobra. O, pykło. Jeszcze raz spróbuję. Pykło, więc tyle. Jednak klucz dynamometryczny to jest jednak gitara, bo jak nie, nie, no, ja najczęściej przeciągam te śruby. Ja czuję się bezpiecznie, jak mam taki klucz. Będziemy próbować wlewać. Może sobie inaczej złapię. O, tak mi będzie wygodniej. O. Odejdź komarze. Jakiś komar mi tu lata i mnie denerwuje. Niech sobie spokojnie leci. To jest bardzo mała ilość, więc tak starałem się wycyrklować, ale tak ciuteńkę więcej niż ciuteńkę mniej. Bardzo wygodnie jest tutaj tym uchwytem, znaczy tą rurką z oleju. Leci sobie powolutku. Tu akurat jest bardzo dobre dojście. Można pochwalić Yamahę, że tutaj jest takie idealne. No super. Dojście jest do tego wlewania i wylewania. No i ostatnie krople. No i na koniec po przetarciu ewentualnych wycieków z góry już delikatnie w rękach. Zresztą jak każdą śrubę tutaj zawsze pamiętajcie, wkładamy ręcznie. W palcach, nic od razu z kluczem, bo możemy zerwać.
Gwinty, a i będzie po robocie. No dobra, chyba poszło. I w rękach z czuciem zakręcamy. Myślę, że wystarczy. Pamiętajcie później, używając klucza, żeby go ustawić do pierwotnej wartości. Żeby nie zapomnieć, żeby go nie zostawić w takim tak, z tak ustawioną siłą wkręcania, bo, bo przecież chcemy mieć klucz jak najdłużej. A tu przy okazji Wam pokażę różnicę między olejem tą tym nówką z Ravenola, on mniej więcej tak wygląda, a tym, który właśnie został odlany. Widać pewne takie sreberka, jak to Piotrek mówi, brokaciki. No gdzie niegdzie widać, to się tak nawet się mieni w świetle. Moi drodzy, ja tu sobie będę trochę czyścił już sprzęt, ale jeszcze chciałem Wam na koniec powiedzieć o, przypomnieć o tym, żeby po prostu wymieniać te oleje. Wymieniajcie, moi drodzy, często olej. Najważniejsza jest wymiana, pierwsza wymiana. To nawet po stu, po dwustu kilometrach można już wymienić. Wcale nie po tysiącu, tak jak jest tam gdzieś napisane w różnych mądrych książkach. Wymieńcie sobie od razu. Pierwszy, pierwsza wymiana jest najważniejsza. Potem już można rzadziej, a docelowo Yamaha niby opisuje trzy tysiące, że to jest taka, taka wystarczająca odległość. No ale to później, jeżeli już zrobicie n tysięcy kilometrów.